Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dzisiaj zrobię rozkład, co jest przed Tobą ukryte. Będą trzy grupy. Grupa z kryształkiem górskim, z cytrynkiem i z ametystem. Wybór grupy zostawiam Wam. Oczywiście możecie sobie odsłuchać wszystkie trzy rozkłady i wybrać ten, który z Wami najbardziej rezonuje. Pytanie, co jest przed Tobą ukryte? Zapraszam grupę pierwszą, czyli grupę z kryształem górskim. Co jest przed Tobą ukryte? Potasujemy jeszcze sobie troszkę karty, żeby tą energię rozproszyć, żeby karty nam dobrze dzisiaj pracowały. One są przetasowane, ale jeszcze troszeczkę rozbudzimy tą energię. Co jest przed Tobą ukryte? Co powinieneś wiedzieć? Co jest przed Tobą ukryte? Energia rozkładu jest piątka kielichów, a więc jakieś rozczarowanie jest, Ci towarzyszy w tej chwili. Mamy księżyc, czyli jakieś tajemnice. Coś jest przed Tobą ukryte. Księżyc mówi właśnie o jakichś niewyjaśnionych sprawach. Może masz jakieś przeczucia, jakieś sny, coś Cię niepokoi, jakieś znaki widzisz i to wzbudza w Tobie właśnie bardzo dużo niepewności, tak? Może to są jakieś nieszczere intencje, może sam siebie oszukujesz, tak? Dystansujesz się od jakiegoś problemu, nie chcesz go widzieć, ale karta mówi: nie zamiataj pod dywan, tylko myśl nad tym, jak tą sprawę rozwiązać, tak? Jest to ostrzeżenie, że błądzisz, czyli yy, musisz tutaj yy, zna- znaleźć nowe podejście do wykonywanej przez siebie pracy, czy do rozwiązania jakiegoś problemu, który tutaj ci, który tutaj widać wzbudził w tobie rozczarowanie, bo piątka kielichów jest rozczarowaniem przeszłością. Kielichy mogą też mówić o emocjach, tak? Czyli może jesteś rozczarowana związkiem, czy rozczarowany związkiem. Zobaczmy dalej. Mamy as monet, czyli masz jakąś propozycję od wszechświata w dziedzinie materii. Być może tutaj chodzi o na przykład nową pracę albo na przykład o jakieś możliwości zmiany w pracy, może o jakiś awans. Jeszcze tego nie wiesz, ale coś do ciebie idzie w tej materii, tak? Bo monety, denary to są, to jest materia, a tutaj as monet to jest taki początek, czyli jakiś coś nowego do ciebie idzie w sferze materii.
Może awans, może jakaś propozycja nowej pracy, może jakiś nowy kontrahent się pojawi, ale tutaj karta mówi uważaj, tak? Uważaj, bo y, tutaj coś może być tajemniczego, coś tu będzie wymagało wyjaśnień. I mamy dziewiątkę kielichów, czyli taką kartę zadowolonego z życia singla, który jak najbardziej jest już dobrze ustawiony, jeżeli chodzi o swoje życie uczuciowe. Widać, że tutaj też jest duże zaangażowanie, bo dziewiątka kielichów to jest tak, znaczy dużo zadowolenie z życia ogólnie, tak? Bo tutaj tego dziesiątego kielicha nie ma, który mówiłby o y, zadowolonym życiu w dwojga ludzi, tak? Czyli już takim, takim pełnym y, związku, czyli jakiejś relacji. Tutaj pojawiła się bardziej energia zadowolonego z życia singla i takiego świętowania y, i cieszenia się życiem, ale też może mówić o takiej samotności, czy w związku, czy w, jak, czy w jakiejś relacji, czy to chodzi o, czy to chodzi o, może też chodzić na przykład o to, że nadużywacie alkoholu. Też to może być taka karta, tak, że tutaj się pojawiły używki i karta mówi, że to, że nie jesteś w porządku wobec siebie, tak, bo tutaj są możliwości, które trzeba wykorzystywać, jakiś nowy początek się pojawia i karta mówi, karty mówią, skorzystaj z tego, ale musisz być szczery wobec siebie, tak? Tych swoich kłopotów nie zamiataj pod dywan, tylko bądź wobec siebie szczery i nie nadużywaj swojej wolności, tak? To też tak może tutaj wyglądać. Takie, takie coś idzie, taka energia się pojawiła dla grupy pierwszej. Zobaczmy, co mamy w grupie drugiej, grupa cytrynka. Co tutaj jest przed Tobą ukryte? Co jest ukryte przed Tobą? Co jest przed Tobą ukryte? Co jest przed Tobą ukryte? Co jest ukryte przed grupą drugą? Na co zwrócić uwagę? Mamy energię rycerza pentakli, a więc jakiś plan, jakiś plan jest w realizacji, tak? W sferze materii. I mamy rydwan, a więc dzieje się u Was, tak? W tej chwili jest bardzo dynamicznie, tak? Dużo się dzieje. Widać, że jest duże zaangażowanie z Waszej strony, że ten Wasz rydwan pędzi i y, karty mówią, uważaj, żebyś nie przegalopował, dobrze steruj tym rydwanem, bo tutaj coś się zbliża w szaleńczym tempie, tak, do Ciebie. Może to być coś związanego z mm, współpracą, tak? Bo tutaj mamy, to może być, może to być karta na przykład jakiej, jakiejś propozycji współpracy, tak? Jakiegoś, jakiejś unii, jakiegoś pojednania, czy przeprosin, to może być też karta, ale jak najbardziej szy-, bardzo szyb-, z dużą szybkością, bo to są wielkie arkana, czyli to będzie szybko się działo, przyjdzie propozycja współpracy i tutaj mama, mamy Króla Pentakli, który może być na przykład Twoim szefem, tak? Król Pent-, Pentakli to może być prezes, to może być Twój szef, może być przełożony, może być ktoś, kto po prostu mo-, y, y, będzie chciał z Tobą współpracować i y, z, z, dynamicznie ta Wasza współpraca może się rozwinąć, tak? Król, Król Pentakli to jest osoba, która, ym, bardzo angażuje się w sprawy zawodowe i tutaj ta propozycja od Króla Pentakli jak najbardziej może być bardzo dla Was korzystna, tak przynajmniej pokazują karty, bo to wszystko to są bardzo pozytywne, y, energie, tak? Ale oczywiście ostrzeżenie jest, y, też, żebyś nie przegalopował, y, mierz siły na zamiary, tak? Bo ta propozycja tutaj od tego Króla Pentakli do Ciebie, do Ciebie idzie. Aha, może jeszcze kartę rada wyciągnijmy, tak sobie pomyślałam. Dziewiątka kielichów, czyli znowu mamy tą samą energię, która była w poprzednim rozkładzie, czyli może to dotyczyć równie dobrze tej samej, y, osoby. Mm, z-, jeżeli rozkładów obu, mm, oglądasz. Y, szczęśliwe życie singla, czyli, mm, ciesz się swoją wolnością, ale też uważaj, żeby po prostu nie przeginać, tak? Żeby tutaj te dziewięć kielichów, te używki tutaj się pojawiają, że ten, y, singiel to może być właśnie mm, w związku z tym na przykład, że, mm, nadużywasz alkoholu albo za bar-, za dużo imprezujesz, za bardzo cieszysz się tą swoją wolnością i tutaj ten Król Pentakli może będzie chciał Cię trochę nakierować na, y, stronę, y, działania w sferze materii i z przyjacielską propozycją tutaj do Ciebie wystąpi, żeby Ci, mm, zaproponować coś w sferze materii, żebyś mógł się rozwijać zawodowo na przykład, tak? Przekierować Twoją energię z imprezowania na przykład na, na, yy, działanie, tak? Tym bardziej, że tutaj jest rycerz pentakli, a więc realizowanie, y, planów w sferze materii, tak? Tutaj ta energia całego rozkładu taka była. I zapraszam teraz grupę trzecią, grupę z ametystem. Co idzie do Was? Co jest przed Wami, przed Tobą ukryte? Grupa trzecia. Co jest przed Tobą ukryte? Co jest przed Tobą ukryte? Grupa trzecia. Co jest przed Tobą ukryte?
Przełożymy sobie tutaj karty, tak czuję, że trzeba. Dobrze. Energia rozkładu to jest sześć mieczy. Dobrze, sześć mieczy, ok. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Jest, jest wisielec, a więc jest jakaś energia zawieszenia, takiego zatrzymania. Karty mówią, że musisz się zatrzymać i dobrze ocenić swoją sytuację, ponieważ postrzegasz coś, może to znaczyć, że postrzegasz coś w in-, z innej perspektywy niż to jest naprawdę, tak? I tu jest potrzeba zatrzymania i zdania się trochę na, na los, tak? Tutaj y, karta mówi, y, żebyś y, po prostu zmienił punkt siedzenia, bo od punktu siedzenia zależy punkt widzenia i ewidentnie tutaj y, karty podpowiadają, y, zmień właśnie postrzeganie tej sytuacji, tak? Ogólna, y, ogólna y, energia rozkładu to jest szukanie spokoju, tak? Czyli tak jakby coś, macie zakłóconą równowagę i tutaj widać też pojawiła się sprawiedliwość, a więc jakieś rozstrzygnięcia, jakieś rozważenia, co jest tutaj y, dla Was dobre, co nie. Y, coś w tym temacie się tutaj pojawi i ten wisielec nie na darmo się tutaj y, też obok sprawiedliwości pojawił, tak? I tutaj mamy królową Pentakli, taką może panią prezes, bizneswoman tutaj, która ewidentnie będzie miała problemy związane z prawem, jakieś kłopoty być może i karta mówi, musisz troszkę z innej strony do tego problemu swojego podejść, tak? I to szukanie równowagi i tego spokoju i tego sensu w działaniu tutaj w energii ogólnej rozkładu jest, tak? Bo to jest też karta pójścia do przodu, wyznaczania sobie celu nowego albo właśnie innego celu, tak? To jest też karta takiego, takiej zmiany stanu umysłu, czyli jak najbardziej tutaj w Wisielcu to samo polecenie się pojawiło, tak? Takie zmiana sposobu postrzegania problemu, tak? Musisz po prostu inaczej z drugiej strony do tego podejść, żeby to rozwiązać, żeby to rozwiązać tak, jakby się, jakby, jakby to było prawidłowe, tak? Czyli z, z taką ze stro-, od strony prawnej i żeby dla Ciebie to rozwiązanie było sprawiedliwe, tak? Żebyś miała poczucie sprawiedliwości, tak? Musisz to obejść, tak? I z drugiej strony na to spojrzeć. Być może to jest ta Twoja energia, pani prezes Królowej Pentakli, która tutaj jakiś biznes ma i, i ewidentnie jakieś problemy się pojawiły, tak? I dziewiątka buław też o tym mówi, że jesteś w energii zmęczenia, y, takiego trudu i tutaj dziewiątka mówi: zatrzymaj się, bo teraz jest czas na to, żeby dobrze ocenić tą sytuację, tak? To jest, to jest karta obserwowania, ym, zatrzymania się i obserwowania, y, co tutaj jeszcze można zmienić, żeby zrobić ten ostatni krok i żeby nie popełnić błędu, tak? Właśnie to jest taka karta, dziewiątka buław. Zatrzymaj się, dobrze oceń sytuację. To jest karta, która mówi o tym, żeby korzystać ze swojego dużego doświadczenia życiowego, tak? I jest to też taka karta, która mówi, że w tej chwili jesteś w takiej pozycji obronnej, że, że takiego zatrzymania i wyczekiwania na ten odpowiedni moment, żeby, żeby to wszystko, co tutaj y, mieści się w tym, w tej karcie y, sprawiedliwości, tak, jest, żeby to wszystko odpowiednio poprowadzić. I także karta mówi: nie poddawaj się, bo przeszkody są łatwiejsze do pokania-, do pokonania niż się zdawało, tak? Tylko że tutaj jest potrzebny odpowiedni ogląd sytuacji życio-, życiowej ze wszystkich możliwych perspektyw. To o tym też mówi Wisielec. Ze wszystkich możliwych perspektyw musisz ocenić sytuację, w co iść, w co nie iść i y, też karta mówi, nie przekładaj spraw na później, bo to są buławy, tak? Tutaj trzeba działać szybko. Także kochani, takie właśnie mamy y, podpowiedzi z Tarota w tych rozkładach. Mam nadzieję, że rezonują z Wami. Ja zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i oczywiście zapraszam na inne filmiki, gdzie są inne rozkłady dla Was, bo podpowiedzi z Tarota oczywiście są dla Was. Ja Was serdecznie pozdrawiam i wysyłam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.